Już w czasach Jezusa wielu wierzących Żydów zastanawiało się nad kwestią zbawienia. Czy nieliczni będą zbawieni? A jeżeli nieliczni, to którzy? To pytanie o zbawienie powraca co jakiś czas i również wśród katolików też pojawiało się i pewnie będzie pojawiać nieraz pytanie, czy nieliczni będą zbawieni, czy wszyscy będą zbawieni? Czy możemy wszyscy liczyć na Boże miłosierdzie i na to, niezależnie od tego, jak żyjemy, jak postępujemy, co robimy w życiu, i tak wszyscy będą zbawieni, bo niektórzy nie wyobrażają sobie, jak to miłosierny, miłujący Bóg mógłby kogoś potępić. Takie myśli nurtują serca wierzących i na to pytanie Chrystus odpowiada. Nie odpowiada, czy nieliczni, czy liczni, nie podaje żadnej konkretnej liczby, ale mówi w odpowiedzi: usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. To jest odpowiedź na pytanie, czy będziemy zbawieni, czy nie będziemy zbawieni. Usiłujcie wejść przez ciasne drzwi. Można powiedzieć, że to sformułowanie ciasne drzwi jest odpowiedzią kluczem. Ciasne drzwi. Samo sformułowanie kojarzy się nam z czymś, co wydaje się nam niedogodne. Wszystko to, co jest ciasne, sprawia jakiś dyskomfort. Człowiek nie czuje się swojo, odczuwa jakiś ból, jakieś cierpienie. Jeżeli coś jest ciasne, ciasne drzwi, to znaczy, że nie każdy i nie wszystko przez te drzwi przejdzie. Czyli można powiedzieć, że nie wszyscy. Ale nie jest powiedziane, nie ma konkretnej odpowiedzi, że nie wszyscy czy nieliczni. Ciasne drzwi. A zatem co trzeba czynić? Trzeba robić wszystko, aby siebie i to wszystko, co mnie otacza, starać się dostosowywać do tych właśnie ciasnych drzwi, do futryny, która można powiedzieć jest nienaruszalna od wieków.
I zbawionym będzie nie ten, który stara się dostosować futrynę do, do swoich rozmiarów i do swoich pojęć i wyobrażeń, ale zbawiony okaże się ten, czy będzie zbawiony ten, kto siebie dostosuje do tej futryny, o której mówi Chrystus, do tych ciasnych drzwi. I to jest odpowiedź. I dlatego człowiek, który chce być zbawiony, czy skorzystać ze zbawienia, bo Bóg zbawił i zbawia, ale jeżeli chce być zbawiony, skorzystać z tej łaski, to dostosowuje swoje życie, wszystko to, co ma, posiada, do tego rozmiaru, który podaje Chrystus. I dlatego konieczne jest wyrzeczenie, konieczne jest tego swoistego rodzaju zdecydowanie się na karcenie, które proponuje Pan Bóg. To nie jest karcenie, które często człowiekowi w dzisiejszych czasach kojarzy się ze znęcaniem. Bo tak jak mówi dzisiaj autor listu do Hebrajczyków, że Bóg traktuje nas jak swoje dzieci. I nie możemy lekceważyć karcenia Pana. Z tym, że to karcenie Pana nie ma nic wspólnego z tym, co nam przychodzi na myśl i z czym kojarzymy karcenie, biorąc pod uwagę te relacje, które nieraz panują między rodzicami a dziećmi i dziećmi a i rodzicami. Bo wiemy, że wielu dzisiaj ludzi nie zgadza się na karcenie dzieci. Z tym, że to karcenie dzieci często przybiera formę znęcania się i na to oczywiście nie ma zgody. Ale kiedy jest karcenie, to jest to odpowiedzialne wychowywanie dzieci. I Bóg nad nami się nie znęca, ale w sposób najlepszego pedagoga nas wychowuje. I to karcenie Boże nie ma nic wspólnego z jakimkolwiek znęcaniem się nad nami. Chociaż niektórym może i by się tak kojarzyło, ale tak nie jest. To jest najlepszy pedagog, najlepszy wychowawca i on wie, czego nam najbardziej w życiu potrzeba. I tylko ci, którzy to zrozumieją, którzy dostosują swoje życie do tego Bożego karcenia, będą w stanie ukształtować siebie w ten sposób, aby przejść przez te ciasne drzwi.
które są możliwe do przejścia, ale wtedy, kiedy my dostosujemy się do rozmiaru tego przejścia do zbawienia. Innej drogi nie ma. A tymczasem my byśmy chcieli dostosowywać przykazania, chcielibyśmy dostosowywać takie czy inne normy Boże do naszego życia. Ale niestety Chrystus chce nas od tych myśli odwieść. To nie jest droga do zbawienia. Droga do zbawienia wiedzie przez ciasne drzwi, czyli przez różnego rodzaju wyrzeczenia, przez solidną, odpowiedzialną pracę, przez zachowywanie Bożych przykazań, przez dostosowywanie swojej woli do woli Bożej. Innej drogi nie ma. I dlatego, kiedy gromadzimy się tutaj na mszy świętej, kiedy zadajemy sobie pytanie, czy będę zbawiony, czy też nie będę zbawiony, to odpowiedzią na to pytanie będzie to, jak sobie odpowiem na pytanie, czy już mam odpowiedni wymiar, czy mam już odpowiednie gabaryty, aby przejść przez ciasne drzwi. Albo inaczej, czy jestem gotowy do wszelkich wyrzeczeń, czy jestem otwarty na Boże napomnienia, na Boże wskazówki, aby dostosować swoje życie, układać tak swoje życie, aby ono miało wymiar idealny do tego wymiaru, które mają te ciasne drzwi, o których dzisiaj mówi Chrystus w Ewangelii. Wyznajmy naszą wiarę.